Hej, witajcie w poniedziałek w dzisiejszym odcinku 6:30 i temat będzie bardzo ciekawy. Kolejny temat z teorii spiskowych i teorii, które mogą gdzieś zaburzać realia, które znamy. A mianowicie World Trade Center i zamach na World Trade Center, który miał miejsce w 2001 roku. Chyba daty nie pomyliłem. 11 września 2001 roku miał miejsce zamach. Dwa samoloty wlatują w budynki World Trade Center, prawdopodobnie i chyba w tych czasach najwyższych budynków w Stanach Zjednoczonych, aniżeli nawet chciałbym się pokusić o stwierdzenie, że na świecie. Jest pewna teoria, jest pewien film, który polecam Wam obejrzeć, jak sobie pogooglujecie na temat teorii spiskowych i World Trade Center, to znajdziecie film, a mianowicie mówi on o tym, że były to zamachy zaplanowane, że część osób wiedziała o tych zamachach, że budynek został ubezpieczony, ale o tym już za chwilę Wam opowiem. Jest tam też ciekawostka o Pentagonie i zamachach na Pentagon, że pewne rzeczy się nie zgadzają. Wiadomo, że biorąc pod uwagę to, że jest to element, który zapisuje się w dziejach historii, znajdą się osoby, które będą chciały go zaburzyć. I tak też jest z World Trade Center. Czy też może nie do końca zaburzyć, ale przekazać prawdę, jaka jest. Mówi się, że były to dwa samoloty, które wlatują do budynku. Ale przekażę Wam informacje, które zaburzą Wam pewną zagwozdkę w głowie, którą zapewne macie, czy to albo nie zaburzę, a tyle co wzbudzę w Was zagwozdkę w głowie, że tak naprawdę mogły to nie być zamachy, a planowane wyburzanie budynku. Ciekawostka, prawda? No właśnie, jakby iść tutaj tym dalej tropem, to już Wam wszystko opowiadam. No więc, mamy dwa budynki World Trade Center, które zostają ubezpieczone przed zamachem na dobrą sumkę. Koleś, właściciel, który był właścicielem tych dwóch budynków, ubezpiecza je na mega ogromną sumę krótko przed zamachami 11 września. Dzień przed zamachem, czyli 10 września, psy, które miały wejść do budynku w celu przeszukania, z tego co pamiętam, w środkach takich pirotechnicznych, środkach, które mają być wybuchowe, zostały odwołane. Zostały wycofane po prostu z budynku z jakichś tam przyczyn. I osoby, które pracowały tam, doskonale o tym wiedziały. Jeżeli obejrzycie nagrania z wyburzania World Trade Center, no wyburzania tego, jak one się zapadają, można zauważyć, że budynki mają w momencie wybuchów wcześniej Znaczy wybuchów, bo dosyć dziwnie opowiadam. Przepraszam Was za to, ale jest to któryś tam z kolei odcinek, który Wam nagrywam, żebyście nie mieli zaległości. Ale już Wam tłumaczę. Mamy budynek, który się zapada. Tylko że jak on się zapada, to on się nie zapada tak normalnie, synchronicznie, tylko częściami. Z tego względu, że w momencie, gdy zapada budynek, wybucha coś wcześniej, tak jakby jakiś ładunek. To jest dosyć ciekawe. Teoria jedna też twierdzi, że w budynku pod World Trade Center znajdowały się jakieś złoża złota. Nie wiem, czy to prawda, czy nie, ale można tak uznać. Kolejną teorią jest to, a to jest teoria, którą nie znajdziecie na tym filmie, ale którą ja znalazłem w internecie, że samoloty, które wlatywały w budynek, to były hologramy. Z tego względu, że one znikają w tym budynku dosyć nienaturalnie. Jeżeli znajdziecie gdzieś filmy z lądowań samolotów na wodzie czy w jakichkolwiek innych miejscach, zauważycie, że skrzydła są mega delikatne i one mega szybko upadają. A jeżeli w budynek wbija się samolot, czyli w World Trade Center wbija się samolot, to te skrzydła zostają i one wlatują razem z tym samolotem, co jest bardzo specyficzne i niby nienaturalne. Kolejna historia mówi o tym, że w budynku, które się zawaliły, była stal, która była odporna na temperaturę, której nie osiąga lotnicze paliwo. Dajmy na to, lotnicze paliwo osiąga temperaturę, nie wiem, 200-300 stopni Celsjusza, a stal, która była zamontowana w budynku World Trade Center, miała odporność na bodajże 500 stopni Celsjusza, co jest zastanawiające. Był pożar budynku wcześniej, w jakimś tam 1900 którymś roku, pewnego budynku w Stanach Zjednoczonych, przy którym temperatura osiągała naprawdę wysokie stopnie Celsjusza i ten budynek mimo tak wysokiej temperatury i gorszej stali się nie zawalił, a budynki World Trade Center runęły jak stos zapałek, co było bardzo ciekawe i bardzo nienaturalne. Można się też zastanowić, dlaczego ten koleś ubezpieczył te budynki w World Trade Center na tak wysoką sumę, żeby odebrać odszkodowanie. Czy ten zamach i te osoby, które tam zginęły, były narażone na to tylko ze względów na chciwość tego człowieka? No na to pytanie musicie sobie sami odpowiedzieć, a ja też chętnie poznam wasze historie, które znacie na temat World Trade Center i teorii spiskowej, która dotyczy właśnie zamachów 11 września. Piszcie poniżej i oczywiście zostawcie łapkę w górę, jeżeli chcecie więcej takich tematów, to ja sobie pogoogluję. Jeszcze mamy przecież Trójkąt Bermudzki, który jest bardzo ciekawy. Odnośnie 11 września jest wiele właśnie znaków zapytania i nie do końca poznamy prawdę jeszcze pewnie przez długi okres czasu, o ile w ogóle kiedykolwiek tą prawdę poznamy, ale można przecież się zastanawiać, co pokusiło kogoś o to, jeżeli to był zamach, i co pokusiło kogoś o to, żeby czegoś takiego dokonać. I tym, moi drodzy, akcentem dzisiaj chcę zakończyć ten odcinek. Życzę Wam miłego poniedziałku, widzimy się już niebawem. Trzymajcie się ciepło, cześć. Odwiedzajcie moje social media, komentował ŻiŻeJ. Pa, pa.